Akt trzeci. Spisek koronacyjny. Scena pierwsza. Plac przed Zamkiem Królewskim w Warszawie. Okna dokolnych domów przystrojone kobiercami, pełne widzów. Wielkie rusztowanie czerwonym suknem nakryte zalega większą część placu. Na nim siedzą rzędami przystrojone kobiety. Najbliżej widza kolumna Zygmunta. Na podstawie lud zasiadł. Ludzie różnego stanu stoją dokoła i patrząc na zamek rozmawiają. Pierwszy z ludu. No, patrzaj, panie kumie, co przed zamkiem stoi. To car nasz miłościwy kazał stawić w nocy te wielkie rusztowanie. Jeśli naród zbroi, to będą ścinać głowy. Drugi z ludu. Waść rzucasz jak z procy niepomyślane baje. Na te rusztowanie wchodzą wielmożni nasi i wielmożne panie, co na koronacyję chcą patrzeć z wysoka. Pierwszy młodzieniec. Kwiatem tam się pokrywa estrada szeroka. Drugi młodzieniec. Estrada, jakie słowo! Ja przyswoić wolę wyraz wschodowidownia. Pierwszy młodzieniec. Zgoda, mój purysto, lecz patrzaj, pióra, kwiaty, tiule, parasole. To istna łąka. Chciałbym zostać ziemną glistą i pełzać po tych kwiatach. Drugi młodzieniec. Wolisz zostać carem i chodzić po tych głowach. Szewc. Ów, jak duszno, tłumnie, siła miejsca ubyło z grubym piwowarem, odkąd się przy Zygmunta zatoczył kolumnie. Szlachcic. Toż ten sam, który niegdyś jak koń w taczkach chodził za jakieś przewinienie z woli księcia pana. Tak wychudł biedak wówczas i tak się wygłodził, że jak mówią, aż własne obaczył kolana i łzami się rozpłakał. Szewc. Któż mu tu przyjść radził? Wstyd mu biją te kotły i wstydem gra trąba, chyba żywot kulami i siarkę nasadził. I chce się u nóg cara rozprysnąć jak bomba. Szlachcic. Ten szewc pojął honoru i zemsty prawidła. Prawidła, mój kalambur upadł, o, lud głupi, nie pojął kalamburu. O, zgrajo przebrzydła, kto twoje berło kupi, kij pastucha kupi. Szewc. Ha, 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 jak się szlachcic czerwony jędyczy. Pierwszy z ludu. Cicho, słuchajcie, oto pierwszy szereg krzyczy. Cesarz przechodzi, krzyczmy. Kilku z ludu. Niech żyje, niech żyje. Pierwszy z ludu. Nic nie widać, chorągwie z wiatrami się bije i posuwa się zwolna. Drugi z ludu. Idzie jakiś starzec, siwy cały, och, siwy jak srebrzysty marzec, niesie złotą poduszkę, na niej szabla leży. Żołnierz. Oj, dobrze cesarzowi, że polskie szablice śpią sobie na poduszkach.
Pierwszy z ludu. Wielki książę bierzy i nakazał gardłowej przegrywać muzyce. Słychać śpiew na nutę God Save the King. Żołnierz. Ha, ha, dmą sobie ludzie w gardło jak oboje. Pierwszy z ludu. Sypnęły się zielone szamblanów roje. Pożółciałe haftami niby pszczoły z ula. Ha, idzie. Kilku. Kto? Pierwszy z ludu. Król. Żołnierz śpiewa. Boże, pochowaj nam króla. Szewc. Nie w takt śpiewasz i nie w sens. Żołnierz. Ha, nie moja wina. Pod Maciejowicami ogłuchłem od kuli i przyznam się, że nie znam jak w Mariasza króli, gdy się z nimi kozyrna połączy dziewczyna, to sobie ze 40 choć na dyszlu wale. Szewc. Ciszej, nowaść o królach gadasz tak zuchwale, jak gdyby szpiegi butów nie umieli skroić. Wierz mi waść, co masz gadać, to wolałbyś broić, a kiedy nie masz dratwy, to dziur nie kol szydłem. Kilku. Ha, ha, ha. Pierwszy z ludu. To go wstrzymał skórzanym wędzidłem. Garbaty elegant. Pozwólcie też panowie spojrzeć człowiekowi. Kilku. Garbuś, Garbuś, ustąpcie miejsca Garbusiowi, wsadzić go na ramiona. Szewc. Zgodziłby się mały, wszak o nim historia świat obiega cały. Wracając nocą nie mógł rynsztoka przeskoczyć, sajetowego sukna nie chciało się zmoczyć. Czeka, aż tu przechodzi drogą pozytywek, więc w prośby, by go ludzie zanieśli do domu. Zgodzili się, na skrzyni konno usiadł Krzywek. Gdy go tam przywiązali, jak garść suchą łomu, nóż korbą kręcić, różne muzyki wygrywać i do szynków zachodzić. Musiał biedak śpiewać, a nie śpiewać, to ludziom grać jak z dobrej woli. Kilku. Ha, ha, ha! Żołnierz. Ze starego śmiejecie się żołnierza, lecz waraz ułomnego przedrwiwać niedoli. Gdzie on? Pierwszy z ludu. A w inną stronę poszła sobie wieża. Drugi z ludu. Car przeszedł, a my wszyscy patrzali jak głupce na garb i nie widzieli cara. Pierwszy z ludu. Wielka szkoda. Idźmy lepiej po bruku wybijać chołupce. Mówią, że z beczek wino leje się jak woda. Lud się rozchodzi.